Cześć bystrzaki! Dzisiaj zajmiemy się półkulami magdeburskimi. Ich historia sięga siedemnastego wieku. Wtedy Otto von Guericke zademonstrował w Magdeburgu doświadczenie, którego celem było udowodnienie istnienia ciśnienia atmosferycznego oraz pokazanie, jak duże wartości mają siły, którymi powietrze atmosferyczne działa na nas i otaczające nas ciała. Do doświadczenia użył szczelnie dopasowanych metalowych półkul. Następnie powietrze między nimi zostało wypompowane. Aby rozerwać te półkule, trzeba było użyć aż szesnastu koni. My dzisiaj powtórzymy to doświadczenie. Rolę klasycznych półkul magdeburskich będą pełnić gumowe przyssawki. Próbujemy je rozdzielić siłą własnych mięśni. Nie siłujemy się ze sobą nawzajem, lecz każda z nas ciągnie za uchwyt, próbując rozdzielić półkulę. Jak widzicie, wkładamy w naszą pracę dużo zaangażowania, lecz nie możemy rozdzielić przyssawek. Więc gdzie tkwi sekret tego zjawiska? Jak je rozdzielić? Spójrzcie, przykładamy półkule do siebie i zamykamy uchwyty. Nie można teraz rozdzielić ich siłą. Powietrze między przyssawkami zostaje wypompowane. Siła parcia wywierana przez powietrze atmosferyczne jest tak duża, że złożone przyssawki bardzo trudno rozdzielić. Otwarcie uchwytów powoduje wpuszczenie powietrza między przyssawki. Teraz bardzo łatwo można je rozdzielić. Jak sądzicie, do czego można użyć takich przyssawek? Dzięki przyssawkom można przenosić wielkie szyby. Świetnie sprawdzą się też przy mocowaniu uchwytów na telefon lub G P S w samochodzie. Swoje miejsce znajdą też w łazience i kuchni przy wieszakach na pojemniki i ręczniki. Jak widzimy, do dziś korzystamy z wynalazku pana Otto.